Witam, ja jestem JKingGame, a to jest gra Minecraft. Dzisiaj to są informacje z gry. Nie z gry, tylko informacje po prostu. Y, tak, Mine, Minecraft, tak, właśnie ten co oglądacie, ta gra może być zawieszona. Czyli bo zapomniałem wziąć sobie save'a, ale jak go znajdę na moim kompie, to oczywiście szybko będę już kręcił. Będą kręcone nowe serie gier, takie jak League of Legends, Yippee, Left cztery Dead jeden. Mogą być też kręcone takie serie jak Crysis, Teraria. Zależy jak mi pójdzie dobrze w tej grze. Yy, powiem tak. Nie wiem kiedy będę wrzucał wszystkie odcinki. Może to być ograniczony czas, może będę codziennie wrzucał. Nie mam pojęcia. Dobra. Yy, tak. To była czwarta już wiadomość. Teraz piąta. Mogą być kręcone różne escape w Minecraft. Jak uda mi się yy, ten, je przejrzeć i, i w ogóle. Jak uda mi się je przejść, o tak powiem. Nie, bo mam już parę, mam już parę escape. Dobra. Dalej. Yy, odnośnie Lola. Tak. Yy, jeszcze nie umiem grać tak pro, bo ostatnio mnie to nie interesowało. Ale mam już jedenasty level, już powoli ogarniam i tak dalej i tak dalej. Yy, no i powiem tak. Yy, po prostu mam jedenasty level, ja mogę źle grać, tylko nie piszcie mi w komentarzach, bu, jak ty grasz, po co ty to w ogóle kręcisz i tak dalej i tak dalej. Yy, teraz powiem taką ważną rzecz. Uwaga! W każdym filmie może być zły dźwięk. Yy, zły dźwięk nagrywania mojego głosu. Yy, to jest To jest dlatego zrobione, że zapomniałem mikrofonu i teraz nagrywam z komputera. Tak. I ósme. Życzę Wam dobrego i miłego spędzania czasu wakacji i oglądania mojej serii, serii innych użytkowników, innych użytkowników, oj, innych użytkowników też. Oglądanie takich jak y, Gimper. Tutaj reklamuję już, ale no powiedzmy, powiedzmy tak, powiem Gimper, I tyle. Więc tak, jeszcze raz. Yy, jeszcze raz szybko powiem. Minecraft może być zawieszony, będą kręcone nowe gry serii S G, takie jak League of Legends, Left cztery Dead jeden. Yy, yy, mogą być kręcone takie gry jak Crysis i Teraria. Nie wiem, kiedy będę wrzucał te wszystkie odcinki, zależy jak mi to wyjdzie. Mogą być kręcone różne escape w Minecrafcie, jak uda mi się przejść. I tak dalej, i tak dalej. Odnośnie Lola, ja jeszcze nie umiem grać. Mam jedenasty level, wiem, że to jest dużo, ale no tak podstawowo nie gram. Yy, siódme. Uwaga, w każdym filmie może być zły dźwięk nagrywania. Przykro mi to, ja nie wziąłem po prostu, yy, nie wziąłem, nie, nie wziąłem, o tak będzie lepiej, nie wziąłem po prostu mikrofonu. Yy, I ósme, życzę Wam miłego spędzania wakacji. Nie przed komputerem czy T P, ale możecie spędzić, <laughs> tak jak ja. No dobra, więc tak. Tego filmiku nie oceniajcie, ani nie komentujcie, ale miło by było, byście dali łapkę tak, jak chcecie oglądać serię, bo jak dacie łapkę w górę, to jeszcze będziemy mogli sobie pograć inne gry. Tak, mam tych gier od groma teraz. Dużo strasznie wydałem na nie, więc będziemy mogli sobie pograć. I powiem tak. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój profil na youtube kropka com czy p l, no co wolę. Dobra, więc cześć. Dobra, jeszcze dodatkowa informacja szybka. Yy, to, co teraz mówię, będzie, to co wcześniej mówiłem, tak naprawdę mówiąc, to będzie na, na pięćdziesiąt do czterdziestu procent. I tak, i y, cała, cała jakby informacje będą w opisie filmu. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój profil na YouTube. Cześć!